Dziś 14 dzień lutego, a więc obchodzimy święto zakochanych. Przedstawiamy więc garść informacji o walentynkach. Obchodzone 14 lutego walentynki to święto miłości i przyjaźni, które zyskało popularność w wielu krajach na całym świecie. Nazwa pochodzi od świętego Walentego, który był rzymskim kapłanem i pomagał zakochanym. Walentynki są dniem, w którym ludzie wyrażają swoje uczucia do bliskich, zazwyczaj poprzez wręczanie kartek z życzeniami, kwiatów, czekoladek czy innych prezentów. Wiele par spędza ten dzień w wyjątkowy sposób, organizując romantyczne kolacje czy inne wspólne aktywności. Święto to stało się również popularne wśród przyjaciół, którzy składają sobie życzenia i obdarowują się drobnymi upominkami. Walentynki mają charakter komercyjny, a ich obchody różnią się w zależności od kultury i regionu. W Polsce zyskały popularność w latach 90. XX wieku i od tego czasu stały się powszechnie obchodzone. Oczywiście mają także swoich przeciwników. Niezależnie od tego, co sądzimy o walentynkach, pamiętajmy, każda okazja jest dobra, by powiedzieć drugiej osobie coś miłego.